Franek, czy u nas przed świętami dużo się gotuje w domu?
Tak.
No dobra, ale co mają zrobić ludzie, którzy w ogóle nie gotują? Nie potrafią, no nie wiem, nie chcą. Co mogą zrobić?
Nie wiem.
Mogą wszystko kupić na przykład, prawda?
No.
Ale to jest dosyć smutne.
No.
No bo takie jedzenie przyjeżdża i ono jest takie bezpłciowe, takie robione przez kogoś. A tak w domu to co?
To można sobie pogotować fajnie.
A co tutaj mamy?
Barszcz.
No to jeszcze nie jest barszcz, bo dzisiaj będzie o tym, jak błyskawicznie, o tak o, jak się mówi w Białymstoku, zrobić Wigilię. Pierwszy przepis jest super prosty. Otóż tutaj w garnku mamy co, Franek?
Ym, buraki.
Tak, są buraki. Po prostu, chcesz pokazać?
Mogę ja pokazać?
Proszę.
Tak.
Po prostu ugotowałam buraki, obrałam je, zalałam je wodą i ugotowałam. Do tego dużo przypraw. Ja lubię, jak barszcz świąteczny, to jeszcze nie jest barszcz, pachnie. Więc tutaj jest laska cynamonu, jest ziele angielskie, są goździki.
Pachnie.
Można wrzucić kilka śliwek tych wędzonych, żeby to wszystko razem się tutaj połączyło i stworzyło tę magię świąt na talerzu. Ale przecież buraki, które są zagotowane z przyprawami i z odrobiną masła, nie na żadnym rosole, brońcie Boże, bo na przykład ja mam wegetarian przy stole, którzy nie jedzą produktów odzwierzęcych, no i w ogóle raczej Wigilia powinna być postna według tradycji. Tutaj trzeba dolać coś, co jest niezwykle ważne, a mianowicie zakwas buraczany. I teraz odcedzamy. Eee. O, i teraz proszę bardzo, chodź Wojtek, pokaż tutaj, bo to widać bardzo dokładnie, nawet ja mogę pokazać.
Cynamon.
Proszę bardzo, mamy laskę cynamonu, jest liść laurowy, jest ziele angielskie, mnóstwo majeranku. Te buraki sobie jeszcze wykorzystam, można z nich zrobić fajną surówkę, niczego nie wyrzucamy. I do tego, Franek, dolewamy coś, co jest bardzo ważne, czyli zakwas buraczany.
Zakwas buraczany.
Czyli mamy tutaj kiszonego buraka, otworzysz i wlejesz. Dolewaj, ok. O, tak, całe.
Cały?
Lejemy. I teraz wystarczy taki barszcz dobrze doprawić jeszcze sól, świeżo mielony pieprz, może trochę jeszcze soku z cytryny. Musimy pokombinować, może ząbek czosnku i mamy rzeczywiście bardzo dobry. Chodź spróbujemy, czy to w ogóle smakuje. Pokaż mi. Hmm?
Jak tam?
Na razie, gdyby, gdyby jeszcze kilka dni po, stało, to by było dobre bardzo.
Mm. Nie ma czasu, przygotowujemy na szybko barszcz wigilijny. Czyli mamy tutaj ugotowane po prostu buraki, taki wywar z tych buraków z różnymi przyprawami. Jeśli nie potrafimy przyprawiać, to w sklepach można kupić takie o woreczki smaku, to już jest przyprawa do barszczu czerwonego. Tu są wyłącznie zioła, nie ma tutaj żadnych innych wypełniaczy. No i na samym końcu dodajemy sok z buraka kiszonego, czyli z zakwasem, tak? Po to, żeby był ten smak barszczu, żeby tutaj nadać. No i to jest akurat burak kiszony, sok z buraka kiszonego z Organic Farma Zdrowia. Wyłącznie skład jest taki sok z ekologicznych buraków, sól i tyle. No dobrze, to barszcz już mamy. Pamiętajmy, że jak mamy ten zakwas buraczany w środku, nie możemy doprowadzić do wrzenia, bo wtedy barszcz zrobi nam się taki po prostu brązowy, brzydki i straci smak. Więc tylko podgrzewamy, a nie gotujemy, ale przydałaby nam się jakaś ryba.
No.
No ale czy ty umiesz robić rybę?
Chyba nie.
No, to ja może ci pokażę, jak zrobić najprościej. Zobacz, co to jest za ryba, jak myślisz?
Ym, to na pewno jest łosoś.
Dobrze, a to?
Dorsz?
Tak, brawo! Wygrał, wygrał pan milion dolarów.
Jej!
Dobrze, i teraz uwaga, dla tych wszystkich, którzy naprawdę nie wiedzą, co mają zrobić z rybą, najprostsza rzecz jest taka i też bardzo wigilijna. Otóż do jednej miski wsypujemy płatki migdałowe, proszę tutaj.
Mm, a do której? Mniejszej czy większej?
Wszystko jedno, wsypuj, tak troszkę.
To wsypię tyle tu, a tyle tu.
O, wystarczy. Nie, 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 nie. Tutaj wsypujemy mak. Tu. Nie wyjadamy, tylko wsypujemy.
Mm.
Trochę pokruszę te płatki.
Tego chyba nie da się jeść na sucho.
A!
To dużo?
Dobrze, niech będzie. I teraz doprawiamy rybę. Czym? No solą, pieprzem po prostu.
Mhm. Mogę?
Z tym pieprzem trzeba uważać, bo ryba ma bardzo delikatny smak, więc żebyśmy nie przesadzili, nie tu, nie mak doprawiamy, tylko rybę.
Dziękuję.
Troszeczkę, dobrze, Franek?
Dobrze.
Troszeczkę, tak dzyk, dzyk. Dobra, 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 dobra. I tak wcieramy. O, za dużo trochę poszło, no ale dobra. Jest ok. I teraz patrz, co robimy. Otóż bierzemy tę górę ryby, tak? Od strony grzbietu. Tutaj nie ma skóry. I co robimy? To może być każda ryba. To może być dorsz, to może być pstrąg i obtaczamy tylko z jednej strony w płatkach migdałowych. Dlaczego tylko z jednej strony? No bo ryba ma delikatny smak. Jeśli ją obtoczymy ze wszystkich stron, to po pierwsze dodamy kalorii, a poza tym będziemy tylko czuć migdały, a chcemy, żeby ryba smakowała rybą.
Ale też tak wygląda ładniej, bo widać i rybę, i to.
No właśnie. I teraz robimy to samo z łososiem.
Mogę?
Obtaczamy go w maku, ale tylko z jednej strony. Tak dokładnie.
Tak, dobrze. I zrób... Tu, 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 tu.
Jeszcze tu.
Jeszcze ogon mu został, dobrze. I teraz co robimy? Idziemy usmażyć rybę i kładziemy tę rybę na roztopionym maśle klarowanym albo na maśle wymieszanym z olejem rzepakowym, żeby nam się nie spaliło. I kładziemy właśnie tą panierowaną stroną najpierw do dołu na patelni, tak? Smażymy. Przekładamy na drugą stronę i gotowa ryba wygląda tak. Tutaj jest puree z zielonego groszku, żeby było ładnie. To też jest bardzo zdrowe. Czyż to nie jest piękne, mój drogi?
No.
No widzisz? To teraz by się przydało coś słodkiego, tak?
Tak.
Dobra, to co słodkiego robimy?
Chyba coś z jabłek.
Ha! Mój Sherlocku! Jak odgadłeś to? Dobrze, to teraz ty będziesz robić, wiesz? Ja będę mówić co, a ty będziesz robić.
Dobra.
Więc tak. Żeby przygotować błyskawiczną, wigilijną szarlotkę, poradzi sobie z nią nawet ten, który nigdy w życiu niczego nie piekł. Potrzebna będzie nam taka oto blaszka do tarty, może być po prostu tortownica, co tam mamy w chacie. I teraz tu do środka, żeby było wigilijnie, trzeba posypać przyprawy wigilijne. Ja mam tutaj taką bardzo dobrą przyprawę, ekologiczna przyprawa do piernika. Otwieramy i sypiemy tyle, ile lubimy. Ja lubię dużo.
Mogę? I, y, czyli całą?
No nie, nie, myślę, że jakieś dwie łyżki to maks.
O, dobra.
Dobra. No i oczywiście jest to ciasto, jest to, będzie to szarlotka, no to przydałby się,
Tyle? To jest jedna łyżka?
tak, myślę, że jeszcze ciuteńkę bym dała, ciuteńkę. I do tego, tak, super.
Tyle?
I do tego brązowy cukier. Ile? Tyle, ile lubimy. Myślę, że tutaj, ile byś dał?
No.
Ze cztery łyżki, pięć?
Nie wiem. Jezu, myślałem, że z dwie.
Cztery może.
<laughs> Mogę?
Nie. No poczekaj, no ma być słodkie.
Czubate?
Dwa, trzy.
Ja chcę!
Ach, to ma taki karmelowy smak ten cukier trzcinowy. Trzy. Jeszcze za dwie, no to jest Wigilia, ma być słodkie tam. Dobrze. Jeszcze jedno?
Ta przedostatnia była mała, więc teraz taka większa.
Dobra. Dobra, okej. I teraz to teraz wszystko merdasz, merdasz, merdasz. Tak? Żeby się przyprawy połączyły, żeby to wszystko razem stworzyło słodką, taką piernikową, korzenną całość.
Właśnie. A cukier to przyprawa?
Cukier to jest poprawiacz smaku i dobry konserwant, ale jest, jak wiesz, niezdrowy.
Mogę? Mogę?
I teraz musimy to rozłożyć równomiernie, tak?
Tak. Mogę?
Równomiernie.
Dobra, już trochę zrobiłaś.
No. I teraz, mój drogi, układamy jabłka. I teraz jabłka układamy, to są połówki jabłek po prostu i układamy je w ten sposób.
Tą.
Nie, odwrotnie.
A, ten.
Odwrotnie, tak. Tak. Proszę bardzo dalej. Mhm.
Jedna obok drugiej?
To jest taka moja wariacja na temat tarty tatin. Otóż tarta tatin to jest francuska tarta, która jest odwracana, czyli na górze damy ciasto i będzie to ciasto kupne, ale za chwilę powiem, jak je wybrać prawidłowo, jak je dobrze kupić. Co jest ważne w jabłkach? Jabłka powinny być kwaśne. Jeśli nie mamy kwaśnych jabłek, to dodajmy trochę soku z cytryny. Wtedy one dodatkowo nabiorą tej kwasowości, co jest ważne w połączeniu z cukrem.
O, idealnie się zrobiła to.
To ja idę po ciasto.
Dobra.
I teraz, uwaga, ciasto kupujemy francuskie, ale sprawdzamy, czy w środku jest masło, czy jest tłuszcz palmowy. Jeśli jest masło, to będzie to oczywiście ciasto zdrowsze. Jeśli będzie tłuszcz palmowy, niekoniecznie może nam wyjść dobrze. Wyciągamy to ciasto mniej więcej pół godziny przed pieczeniem z lodówki. Jeśli jest mrożone, no to odpowiednio wcześniej. I teraz uwaga, uwaga, po prostu przykrywamy o, w ten sposób.
Mogę odkroić?
Poczekaj, możesz odkroić.
To może mniejszy wezmę sobie nożyk.
Dobrze, weź sobie mniejszy nożyk. A ja pójdę nastawić piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni i będziemy to ciasto piec jakieś czterdzieści pięć minut. Dajesz radę? Wiesz co, wepchnijmy tak do środka to troszeczkę te boczki. O. O, tak żeby to troszkę też poszło. Możemy dodać do takiego ciasta również śliwek suszonych, e, zwłaszcza tych wędzonych, które są świetne też e, i bardzo wigilijne. E, możemy wrzucić garść żurawiny e, do, do tych świeżych jabłek, też będzie smakowała i śliwki, i żurawina dodadzą też jabłkom kwasowości. Dobra, wyszło nam nieźle, trzy z plusem. Zabieramy to, może coś jeszcze z tego, jeszcze coś z tego może wypieczemy.
Tak mało? O, mi taką ocenę dałaś?
Pieczemy. No i to wszystko, teraz musimy trochę poczekać. Dobra. Dobrze. Ciasto nam się pięknie upiekło i teraz musimy zrobić następującą rzecz, mianowicie taki oto myk, czyli przewracamy je do góry nogami. Właściwie powinno troszeczkę odpocząć, ale ja nie mam na to czasu, więc hyc.
Trochę się wylało. Trudno, posprzątamy. Jej, ale piękne wyszło! Tararara. Proszę bardzo, no w normalnych warunkach, ale przecież mi się spieszy, bo to jest wigilia last minute. W normalnych warunkach bym dała odpocząć temu ciastu, no ale e, no nie dałam. Dlatego mi trochę wypłynęło tego sosu, a tak to sos wsiąknie i będzie wszystko dobrze. I teraz uwaga, to jest też ciasto, które można zrobić naprawdę w ostatniej chwili, ponieważ można je jeść tak, na gorąco, super! Czyli nawet jeśli zapomnimy o deserze w Wigilię, to możemy w czasie Wigilii jeszcze wstawić to ciasto i upiec. Posypię jeszcze tylko troszeczkę cukrem pudrem, żeby był taki efekt, a tak, śniegu. Dobra, wystarczy. I proszę bardzo, barszcz, który jest zrobiony po prostu na wywarze z buraków z przyprawami i z masłem, a do tego jest dodany zakwas po prostu z butelki. I barszczyk mamy prawdziwy na zakwasie, ciemny, wspaniały. Ryba last minute, która jest po prostu jedną stroną zanurzona albo w maku, albo w płatkach. Mogą być jakieś jeszcze inne, nie wiem, orzechy włoskie na przykład pokruszone i usmażona na patelni bardzo wolno. To tak może być też pastowana z masłem. No i przede wszystkim odwracana szarlotka. Proszę, bez w zasadzie wyrabiania ciasta. Kupujemy ciasto francuskie, przyprawy, jabłka i tyle. No i co? No i najsmaczniejszych świąt. To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i takie proste ciasto jabłkowe w ostatniej chwili przed Wigilią koniecznie przygotujcie.